Angielski od podstaw dla początkujących. Użycie present simple. Lekcja sto pięć. Czasu present simple używamy, jeśli mówimy o czynnościach wykonywanych regularnie, często lub co jakiś czas. Przykłady: They go to Paris every year. I get up at seven o'clock on Sundays. Jeśli mówimy o czynnościach lub stanach, które są stałe lub trwają przez dłuższy czas. Na przykład We live in England. He works in a hospital. Jeśli mówimy o faktach ogólnie uznane za prawdziwe, na przykład Bakers bake bread. Water boils at hundred degrees Celsius. Ponieważ czas present simple przedstawia czynności, które odbywają się regularnie, często lub co jakiś czas, często używamy słów takich jak always i never. Popatrz na ich miejsce w zdaniu. He always goes to work early. They always watch T V in the morning. I never get up late. Słowo it, jeśli występuje jako pusty podmiot, który nie ma żadnego znaczenia, jest często używany z always i never w takich zdaniach jak It always rains in April. It never snows in the summer. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Be seeing you.